Początek wiosny jest dla rolników niezwykle pracowity. W gospodarstwie doświadczalnym w Złotnikach pod Poznaniem rozpoczął się dój owiec i produkcja owczych serów.
Dojenie owiec można rozpocząć po odstawieniu jagniąt. Wtedy dwa razy dziennie zwierzęta przechodzą z owczarni na halę udojową. Najpierw toaleta, podłączenie dojarki, no i mamy mleko.
Najlepsze wychodzą z mleka sery, które Państwo mieliście okazję oglądać. My tutaj w Złotnikach wykonujemy ser twarogowy podpuszczkowy typu Bundz, czyli taki najbardziej podstawowy z serów twarogowych. Ze względu na wysoką zawartość suchej masy, tłuszczu, białka, świetnie po prostu udają się tego typu produkty z mleka owczego.
Ale żeby ser powstał, mleko trzeba najpierw poddać pasteryzacji, dodać bakterie i podpuszczkę. Ser można spożywać na słodko lub lekko go posolić.
Jest to ser dla, dla alergików głównie. Dużo, dużo moich klientów właśnie nie mogą spożywać nabiału od, od krów mleka, to właśnie spożywają ser i czekają na ten ser cały rok.
Chętnych jest wielu, bo w naszym regionie jest coraz mniej owiec.
Produkcja sera nie jest naszym głównym celem. Głównie robimy doświadczenia, badania, różne wdrożenia z dojem owiec, z dojem kóz, który mamy w przyszłości zamiar rozwinąć, ponieważ widzimy, że to się spotyka z zainteresowaniem. Są to produkty bardzo zdrowe.
Kto chciałby spróbować owczego twarogu, może go kupić w sklepie uczelnianym przy ulicy Wojska Polskiego w Poznaniu.
Ani konieczność wstania o świcie, ani niewygodny termin meczu, ani wysoka cena nie odstraszyły kibiców Lecha. Bilety na mecz z Legią Warszawa zostały sprzedane w ciągu godziny. Od rana przed punktami sprzedaży ustawiały się kilkusetosobowe kolejki.
Najwięcej kibiców przyjechało kupić bilety w kasach Stadionu Miejskiego. Sprzedaż rozpoczęła się o dziewiątej.
Ja tu jestem od szóstej rano, a z tego co wiem, to nawet niektórzy od czwartej tutaj już są. Nawet z tego ko kolega dzwonił, że kibice prosto z Wodzisławia, jak jechali wczoraj, to, to czekali na parkingu w samochodach.
Piąta trzydzieści. Nie ma lekko, ale jak się komuś nie chciało wstać, to teraz trochę dłużej postoi. I raczej z końca kolejki biletów już nie dostaną.
I faktycznie biletów dla wszystkich nie starczyło, mimo że klub przygotował dodatkową pulę.
Są to dodatkowe tysiąc osiemset miejsc, które znajdują się na czwartej trybunie.
Bilety kosztowały dziewięćdziesiąt i sto dziesięć złotych. Wysoka cena nie zniechęciła kibiców.
Troszeczkę drogie, no ale co zrobić? Taki mecz, nie ma co żałować pieniążków.
Każde pieniądze można dać za ten bilet.
Bo mecz z Legią to dla fanów Lecha najważniejsze spotkanie w sezonie.
Od x lat gramy z Legią, zawsze jest mecz jakiegoś ryzyka i zawsze coś się tam dzieje na tym meczu, bo to jest atmosfera, I wszystko.
Prestiż, mecz z Legią od zawsze najważniejszy. Przede wszystkim o honor walczymy z nimi od zawsze.
Na mecz szykują się też gospodarze stadionu. Piłkarze zagrają w sobotę na Nowej Murawie.
Kończą się prace związane z układaniem tej murawy. One zostaną zakończone prawdopodobnie dzisiaj. Sądzimy, że do soboty, do szlagierowego meczu Lech Legia będzie można na niej grać w takich warunkach, na jakich, na jakie piłkarze zasługują.
Mecz rozpocznie się w najbliższą sobotę o dziewiętnastej. Na stadionie obejrzy go ponad trzynaście tysięcy widzów. Maciej Maliński, Teleskop.
A już za chwilę o godzinie osiemnastej rozpocznie się Teleskop Miejski. Oto co dziś między innymi w programie.
Poznańska pestka znów dziś utknęła w porannych korkach. Kiedy skończy się gehenna pasażerów?
Zmienić organizację ruchu.
Mam nadzieję, że to się skończy, bo to jakaś kpina jest w tej chwili.
Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie metod stosowanych przez seksuologa Lechosława G. Program Nasz Strażnik miał poprawić bezpieczeństwo w mieście. Straż Miejska twierdzi, że jest lepiej, a mieszkańcy?
Policjantów oczywiście dzielnicowych widzę, ale strażnika miejskiego to tu nie widziałem.
I to już wszystko teraz. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.